Czy do naszych czasów przetrwało płótno, w które miał zostać zawinięty Jezus Chrystus po zdjęciu z krzyża? Całun turyński, bo o nim właśnie mowa, to płótno noszące na sobie ślady przypominające kształtem ciało człowieka, naznaczone licznymi krwawymi ranami. Według zwolenników autentyczności tego artefaktu, całun jest płótnem, w które zawinięto ciało Jezusa, a liczne ślady badane naukowo mają potwierdzać, że dwa tysiące lat temu był w nie zawinięty człowiek, który poniósł straszliwą śmierć. Sceptycy przypominają jednak, że wiarygodne, naukowe badania metodą datowania radiowęglowego wykazały, że artefakt powstał dopiero w średniowieczu, kiedy powszechne było fałszowanie relikwii. Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku media ponownie donosiły o przełomowych badaniach, które potwierdziły datowanie całunu na okres pierwszego wieku przed naszą erą, a tym samym uwiarygadniają tezę, że może być on autentyczny. Ja się nazywam Bartosz Migas, a w dzisiejszym śledztwie podcastu natemat Biuro Tajemnic spróbujemy ustalić, czym właściwie jest całun turyński. Zapraszam. Naukową analizę całunu rozpoczął w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku włoski prawnik i fotograf amator Secondo Pia. Sfotografował on wtedy całun i okazało się, że na negatywach zdjęć widać było wyraźnie postać człowieka. Dużo wyraźniej niż y, wyglądało to w świetle dnia, niż y, jest to na samym całunie. W ten sposób rozpoczęły się naukowe badania całunu i przez wiele kolejnych dekad całun poddawany był najliczniejszym eksperymentom i analizom, wśród których najczęściej się wymienia choćby analizę zdjęć, ale także analizę odbarwień, które mają wskazywać na to, że pochodzą one z ran em, szarpanych spowodowanych właśnie na przykład użyciem bicza rzymskiego, ale również pyłki, które są, które zostały zebrane z materiału, mają odpowiadać pyłkom roślin właściwym dla e, chociażby Jerozolimy w okolicach pierwszego wieku naszej ery. Co ciekawe, mimo tych licznych dowodów, które zdaniem zwolenników mają stanowić o tym, że jest to rzeczywiście całun, który pochodził z, z okresu pierwszego wieku naszej ery, z okolic Jerozolimy i są na nim ślady um, ukrzyżowanego człowieka, który wcześniej był poddany licznym torturom, to jednak Kościół katolicki zachowuje dość, um, powiedziałbym, konserwatywne i zachowawcze, a może nawet sceptyczne stanowisko wobec prawdziwości całunu, twierdząc, że autentyczność całunu nie ma żadnego wpływu na prawdziwość nauczania Jezusa.
To dość intrygujące, biorąc pod uwagę, że to właśnie Kościół katolicki mógłby zyskać najwięcej, gdyby prawdziwość i autentyczność całunu była naukowo potwierdzona. Pod koniec lat siedemdziesiątych badania nad całunem turyńskim przyjęły zorganizowany charakter w postaci grupy badawczej całunu turyńskiego. Po angielsku The Shroud of Turin Research Project, w skrócie STURP. Była to inicjatywa naukowców, w skład w której wchodzili fizycy, biofizycy czy chemicy. Całun poddano wtedy licznym badaniom, a konkluzje sformułowano w raporcie, który ukazał się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. I są to wyniki cokolwiek zagadkowe. Na włóknach nie znaleziono żadnych śladów pigmentu, farb, barwników ani plam, które mogłyby pochodzić od technik malarskich znanych w średniowieczu. Badania rentgenowskie, fluorescencyjne i mikrochemiczne włókien wykluczają możliwość użycia zwykłej farby. Użycie farby do wykonania tego obrazu było sugerowane oczywiście przez sceptyków. Natomiast naukowcy ze Sturpu byli przekonani, że ich analizy udowodniły, że to nie farba została użyta, a prawdziwa krew. Dalej w konkluzjach stwierdzają, że oczywiste jest, że doszło do bezpośredniego kontaktu całunu z ciałem, co wyjaśnia pewne cechy, takie jak chociażby ślady biczowania, a także krew. Jednakże podczas gdy ten rodzaj kontaktu może wyjaśnić niektóre cechy tułowia, jest on całkowicie niezdolny do wyjaśnienia obrazu twarzy z wysoką rozdzielczością, która została w pełni zademonstrowana przez fotografię. Naukowcy ze Sturpu sami stwierdzili, że naukowo nie jesteśmy w stanie do końca wyjaśnić, jak powstał wizerunek twarzy z takimi dokładnymi detalami. O ile rzeczywiście cechy tułowia, e, które wskazywały na różne rany, mogły powstać w wyniku tego, że całun, całun był e, w bliskim kontakcie z ciałem zmarłego człowieka, które było pokryte ranami, o tyle nic nie tłumaczy, w jaki sposób miałaby za pomocą zwykłego odciśnięcia na twarzy powstać aż tak szczegółowa, e, aż tak szczegółowy wizerunek postaci. Tutaj już sami naukowcy widzą pewne ograniczenia metod naukowych. To się pogłębia w kolejnych, w kolejnych fragmentach tych analiz, bo już kolejna konkluzja mówi, że podstawowym problemem z naukowego punktu widzenia jest to, że niektóre wyjaśnienia, które mogą być możliwe do przyjęcia z chemicznego punktu widzenia, są wykluczone przez fizykę. Z drugiej strony niektóre wyjaśnienia fizyczne, które mogą być atrakcyjne, są całkowicie wykluczone przez chemię. Aby uzyskać adekwatne wyjaśnienia wizerunku całunu, trzeba mieć wyjaśnienie, które jest naukowo uzasadnione z fizycznego, chemicznego, biologicznego i medycznego punktu widzenia.
Obecnie tego typu rozwiązania nie wydaje się być możliwe do uzyskania przy najlepszych wysiłkach członków zespołu całunu. Ten punkt jest już w ogóle bardzo intrygujący, ponieważ naukowcy dochodzą do wniosku, że o ile są w stanie za pomocą metod naukowych, odnosząc się do nauki, wyjaśnić poszczególne cechy płótna, poszczególne ślady, które są na nim pozostawione, o tyle nie są w stanie po wielu latach badań sformułować jednej hipotezy, która całościowo, kompleksowo wytłumaczyłaby, w jaki sposób całun wygląda tak, jak wygląda, w jaki sposób nabył wszystkie swoje cechy. To jest bardzo często używane jako um, atak przeciwko sceptykom, że skoro sceptycy nie są w stanie przedstawić ani jednego kompleksowego sposobu opartego o średniowieczną technikę malarską, rzeźbiarską czy jakąkolwiek inną, która mogłaby wyjaśnić powstanie całunu, no to znaczy, że sceptycy nie są w stanie obalić prawdziwości całunu. A jednocześnie, jak widzimy, sami naukowcy nie są w stanie zaproponować wyjaśnienia również przemawiającego za autentycznością. Ta pustka interpretacyjna spowodowała zresztą powstanie pożywki dla najróżniejszych teorii zakładających jakieś rodzaje promieniowania, takie bardziej naturalistyczne, które miałyby jeszcze odnosić się jakoś do znanej nam fizyki i tłumaczyć, w jaki sposób mogła powstać te cechy całunu, ale oczywiście wśród tych wyjaśnień powstają również fantastyczne wyjaśnienia, które odwołują się już czysto do metafizyki bądź do jakiegoś nadnaturalnego sposobu magicznego, związanego być może z momentem zmartwychwstania, który miałby spowodować powstanie takich cech, które są nie do powtórzenia w warunkach laboratoryjnych, ponieważ ich źródło nie jest związane z prawami fizyki, którym podlega materialna rzeczywistość. W finalnych konkluzjach naukowcy ze Sturpu stwierdzają bez najmniejszych wątpliwości, że na razie możemy stwierdzić, że wizerunek z całunu przedstawia prawdziwą ludzką postać ubiczowanego, ukrzyżowanego człowieka. Nie jest to dzieło artysty. Takie konkluzje badaczy z Turpu z jednej strony odrzucają sceptyczne koncepcje, jakoby miała być to średniowieczna fałszywka, ale z drugiej strony wykazują się pewną ostrożnością co do stwierdzenia autentyczności. I nic dziwnego, ponieważ sama idea stwierdzenia, że jest to autentyczny całun, który, w który było owinięte ciało Chrystusa, jest dosyć trudna do udowodnienia, bo nawet gdyby udowodniono wszystkie poszczególne elementy, czyli że całun pochodzi z pierwszego wieku, że rzeczywiście odciśnięto na nim ślady człowieka, który został ubiczowany, a następnie ukrzyżowany i że te wszystkie ślady wskazują na to, że miało to miejsce w Jerozolimie w pierwszym wieku, to nadal nie przesądza to jednoznacznie, że to Płótno należało akurat do Jezusa. Nie mamy żadnych materiałów porównawczych, żadnego D N A, które moglibyśmy porównać i stwierdzić, że rzeczywiście jest to bez najmniejszych wątpliwości całun Jezusa, więc nawet udowodnienie wszystkich tych założeń byłoby nadal jedynie uprawdopodobnieniem, że może być to płótno pochodzące z pierwszego wieku. Mogło być to płótno Chrystusa, ale mogło być to również płótno użyte do pochówku innego nieszczęśnika, który podpadł Rzymianom i został skazany na śmierć dokładnie w ten sam sposób. Co więcej, tutaj zakładamy, że badania z Turpu są rzeczywiście um, rzetelne i naukowe, a co do tego są duże wątpliwości i były one oczywiście poddane krytyce. Przede wszystkim wskazywano, że sam zespół Sturp działał pod egidą organizacji zwanej Świętą Gildią Całunu, która wyraźnie opowiada się po jednej ze stron tego sporu o autentyczność i wyraźnie jest to organizacja, której zadaniem jest e, dowiedzenie tej autentyczności, więc to już może wpływać w pewien sposób na ocenę bezstronności, niezależności tych badaczy. Wskazuje się również, że w tym zespole brakowało specjalistów z zakresu średniowiecznej sztuki, malarstwa, rzeźby, a także specjalistów z zakresu badania tkanin, co mogłoby mieć duże znaczenie przy analizie obiektu, co do którego istnieje hipoteza, że powstał właśnie w średniowieczu. Wskazuje się również, że ten, to płótno nie jest do końca zbieżne z opisem ewangelicznym, ponieważ na przykład w Ewangelii Świętego Łukasza mowa jest o wielu płótnach, w jakie zawinięty był Jezus, a nie w jedno. A tutaj mamy do czynienia z jednym zwartym materiałem. Więc są też wątpliwości co do zgodności wyglądu tego konkretnego artefaktu z opisem biblijnym. Sceptycy twierdzili także, że całun nie nosi żadnych śladów krwi, o których wspominają naukowcy ze Sturpu, ale na podstawie tych samych wyników można również dojść do wniosku, że były tutaj użyte barwniki znane w średniowieczu, takie jak na przykład czerwona orcha czy tempera. I dałoby to dokładnie te same wyniki, ponieważ nie znaleziono materiału D N A z krwi, a jedynie pozostałości, które wskazywały, że mogła być to krew. Natomiast tutaj też warto zauważyć, że użycie krwi nie byłoby jakoś szczególnie problematyczne, ponieważ w średniowieczu krew lała się gęsto nawet przy zwykłych procedurach medycznych, więc gdyby artysta chciał użyć prawdziwej ludzkiej krwi do sporządzenia takiego wizerunku, to nie byłoby w tym żadnego problemu, więc tutaj ten argument jest wątpliwy jako obalający autentyczność całunu. Autentyczność całunu trudno jest udowodnić ponad wszelką wątpliwość, ale znacznie łatwiej jest jej zaprzeczyć. Wystarczy bowiem jeden niebudzący wątpliwości dowód na to, że całun powstał po pierwszym wieku naszej ery, żeby bez najmniejszych wątpliwości stwierdzić, że nie mógł być płótnem użytym do złożenia ciała Jezusa do grobu. I takie badania rzeczywiście zostały przeprowadzone, a mowa tutaj o badaniach polegających na datowaniu przy użyciu metody radiowęglowej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku za zgodą władz kościelnych zdecydowano się przeprowadzić datowanie całunu metodą radiowęglową, która poprzez mierzenie zawartości izotopu węgla C czternaście pozwala stwierdzić, z jakiego okresu pochodzi dany materiał biologiczny. Do współpracy zgłosiły się laboratoria specjalizujące się w tego typu procedurach. Początkowo naukowcy postulowali pobranie wielu próbek z różnych fragmentów całunu i przeprowadzenie odrębnych badań w sześciu laboratoriach nadzorowanych przez trzy różne organizacje. Ostatecznie jednak władze kościelne wyraziły zgodę na pobranie jednego fragmentu z rogu tkaniny o wielkości ośmiu centymetrów sześciennych i podzielenie go na trzy różne próbki, które trafiły do laboratoriów w Zurychu, Oksfordzie i Tucson w Arizonie. Wyniki ogłoszono trzynastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku i wszystkie trzy laboratoria niezależnie i bez kontaktowania się ze sobą wykazały, że całun powstał pomiędzy tysiąc dwieście sześćdziesiątym a tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym rokiem naszej ery z dziewięćdziesięciopięcioprocentową pewnością. Dla społeczności naukowej badania przeprowadzone przez trzy różne laboratoria metodą radiowęglową, która jest uznana za rzetelną, naukowo sprawdzoną i od dziesiątek lat jest uważana jako jedna z najlepszych metod datowania bezwzględnego, no było takim zakończeniem tematu naukowego badania. Nie było wątpliwości, że jest to materiał, który został stworzony w średniowieczu, co zresztą koresponduje z pierwszą historyczną wzmianką, ponieważ to właśnie to memorandum skierowane do antypapieża Klementa siódmego wskazywało, że w tym samym okresie, na który wskazuje badanie metodą radiowęglową, że właśnie wtedy ten całun powstał. Dla środowiska naukowego było to jednoznaczne z tym, że rozstrzygnięto ponad wszelką wątpliwość, że mamy do czynienia z, ze sprytnie zrobioną fałszywką w okresie średniowiecza, a nie z oryginalnym całunem z pierwszego wieku naszej ery. Oczywiście, jak możecie Państwo domyślać, te wyniki nie spodobały się zwolennikom autentyczności całunu i podniosły się przeciwko temu badaniu liczne głosy krytyki, wśród których podnoszono między innymi takie argumenty. Stwierdzono, że zbadano tylko jeden fragment całunu, który mógł być akurat jakiś wyjątkowy w tym sensie, że był zabrudzony albo był jakimś elementem, który był fragmentem naprawianym później, po tym jak ten całun już znajdował się na terenie Europy. To zresztą była jedna z takich głównych hipotez, że właśnie ta próbka została pobrana z fragmentu, który jest łatą, wykorzystującą jakąś super zaawansowaną technikę znaną w średniowieczu niewidzialnego łatania tkaniny i że nikt nie zorientował się, że jest to fragment, który został dorobiony później i stąd te badania pokazały właśnie taki wiek, wskazując na pochodzenie ze średniowiecza, gdy tymczasem cały całun oczywiście oryginalnie pochodzi z pierwszego wieku. Jeszcze inne hipotezy zakładały, że ten materiał był zabrudzony D N A, ponieważ pobrano go z rogu tkaniny, a i wskazywano, że prawdopodobnie ten róg był najbardziej narażony na kontakt z innymi ludźmi przy przenoszeniu bądź przy, przy wystawianiu tego reliktu, tej relikwii w średniowieczu, kiedy odwiedzali tą relikwię pielgrzymi. Wskazuje się również, że choć te wyniki różnych laboratoriów były dość zbieżne, to jednak oksfordzkie badanie pokazuje, że jest troszeczkę starszy ten całun niż dwa pozostałe badania. I tutaj zwolennicy autentyczności wskazują, że no to pokazuje, że, że te badania nie są wiarygodne, ponieważ nie są tak idealnie zgodne ze sobą. Na podstawie wyżej wymienionych zarzutów zwolennicy całunu, e, autentyczności całunu jako tego grobowego płótna, w które zawinięty był Chrystus, po dziś dzień odrzucają istnienie i wyniki badania radiowęglowego, twierdzą, że nie można ich brać pod uwagę, ponieważ jest zbyt wiele wątpliwości. Spór o rzetelność i wiarygodność badań całunu jest oczywiście cały czas żywy, dlatego że no, zwolennicy nie mogą sobie pozwolić na zaakceptowanie takich wyników, no bo one definitywnie przekreślają autentyczność całunu. Dlatego też powoływane są coraz to nowe badania, które mają wskazywać, że jednak datowanie radiowęglowe jest błędne. I do takich badań właśnie należy całkiem niedawno przywoływane w mediach badanie, które rzekomo miało potwierdzić, że ten materiał pochodzi z pierwszego wieku. Mowa tutaj o wynikach badań włoskiego naukowca Liberato De Caro, który zastosował tak zwane szerokokątne rozpraszanie promieni rentgenowskich i doszedł do wniosku, że całun może mieć nawet dwa tysiące lat, co jednocześnie podważa rzekomo wyniki datowania radiowęglowego i umieszcza powstanie tego całunu w pierwszym wieku naszej ery, czyli wtedy, kiedy spodziewalibyśmy się, że powstał całun, który miał być użyty do przykrycia ciała Jezusa. I tutaj przeciwko temu badaniu, które właśnie stało u podstaw tych wszystkich najnowszych informacji medialnych o tym, że oto przełomowe badania potwierdziły, iż całun pochodzi z pierwszego wieku, te badania są oczywiście kry- krytykowane. Przede wszystkim krytykuje się to, że jest to zupełnie nowa metoda, która została wymyślona przez tego naukowca po to właśnie, aby udowodnić, że całun pochodzi z pierwszego wieku. Nie jest to metoda stosowana przez nikogo innego, nie jest to metoda doskonale znana, nie jest to metoda sprawdzona.
Nie, nie przeprowadzono em, dokładnych badań i analiz tej metody, czy ona rzeczywiście w każdym wypadku pokazuje prawidłowy wynik. Wskazuje się, że właśnie to, to jest takie bardzo charakterystyczne dla, dla działań pseudonaukowych, że wymyśla się nowe metody, którymi nie bada się żadnych innych materiałów, tylko po to, aby ten konkretny materiał dał, to konkretna analiza konkretnego materiału dała konkretny wynik, który jest już z góry założony przy przystępowaniu do takiego badania. Dla odmiany badanie metodą radiowęglową jest jednym z, no, z najbardziej wiarygodnych badań, które daje wyniki często rzędu dziewięćdziesięciu paru procent pewności. Stosowane jest do datowania tysięcy obiektów, jest znane od dziesiątek lat, stosuje to tysiące naukowców na całym świecie. Więc tutaj różnica pomiędzy wiarygodnością tych metod jest ogromna, tak samo jak różnica w czasopismach, w których publikowano wyniki. Z jednej strony mamy wyniki publikowane w Nature, jednym z najbardziej prestiżowych dzienników, takich czasopism naukowych, gdzie opublikowano wyniki badania radiowęglowego. No i z drugiej strony mamy czasopismo Heritage, które, które jest takim no, niszowym, niszowym pismem, gdzie, gdzie nie ma takiej tak dobrej weryfikacji naukowej. Właściwie różne kontrowersyjne tezy mogą się tam pojawić bez, bez żadnego problemu. Idea, że, że nowe jakieś badania nową metodą miałyby podważyć badania radiowęglowe, jest oczywiście odrzucana przez świat naukowy, który jednak trzyma się tego, że badania radiowęglowe są ostatecznym, jednoznacznym i nie budzącym wątpliwości dowodem na to, że mamy do czynienia w przypadku całunu z obiektem, który powstał w średniowieczu, a nie jest autentycznym płótnem z pierwszego wieku naszej ery. Całun turyński jest bez wątpienia wyjątkowym płótnem, także jeśli przyznamy, że jest to po prostu średniowieczne oszustwo. Istnieje jednak szerokie grono ludzi, także części wierzących naukowców i władz kościelnych, dla których całun jest autentyczny, jest płótnem, w które zawinięto ciało Jezusa, co potwierdza prawdziwość opisu jego męki zawartej w Ewangeliach. Środowiska te nie ustają w badaniach relikwii, których wyniki raz po raz goszczą w nagłówkach mediów. Za każdym razem krzycząc, że oto mamy kolejny przełom w dowodzeniu autentyczności całunu. Co znacząco mija się z prawdą. Biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności, należy przypomnieć po raz kolejny, że zdaniem średniowiecznych przedstawicieli Kościoła oraz nowożytnych naukowców zajmujących się datowaniem radiowęglowym, całun jest średniowieczną podróbką, która wprowadza ludzi w błąd jeszcze niemal siedemset lat po wytworzeniu. Ja się nazywam Bartosz Migas, a to był podcast Biuro Tajemnic realizowany przez naTemat. A ja zapraszam na kolejne śledztwa, bo jeszcze wiele tajemnic pozostało do odkrycia.